Upadłość konsumencka to procedura sądowa, która zmierza do oddłużenia osoby fizycznej konsumenta, czyli takiej osoby, która nie prowadzi działalności gospodarczej. Cała ta procedura ma na celu pozbawienie tej osoby długów, których ta osoba nie jest w stanie spłacać z bieżących dochodów, jak i również posiadanego majątku. W obecnym stanie prawnym procedura ta przebiega w dosyć prosty sposób, ponieważ najważniejszym czynnikiem jest tutaj złożony wniosek upadłościowy do sądu w sytuacji niewypłacalności i jeżeli dłużnik przekona sąd, że rzeczywiście popadł w długi nie do końca z własnej woli, to zazwyczaj sąd udziela mu takiej ochrony przed wierzycielami w postaci ogłoszenia upadłości konsumenckiej. W trakcie tego procesu, trzyletniego procesu na obecny stan prawny, ten dłużnik przechodzi kilka różnych faz. Jedną z głównych jest między innymi plan spłaty wierzycieli, czyli sąd, syndyk poprzez sąd, zbierając masę upadłości, czyli zabierając cały majątek naszemu dłużnikowi, tworzy pewną masę upadłości, z której spłaca wierzycieli, a jednocześnie sąd wyznacza taki właśnie plan spłaty, który mówi o tym, że co miesiąc dłużnik jest zobowiązany na rzecz wszystkich swoich wierzycieli razem wziętych spłacić określoną niewielką symboliczną kwotę tytułem takiego działania, powiedzmy, prewencyjnego wobec tegoż dłużnika, żeby go nauczyć solidności płatniczej. W momencie, kiedy dłużnik wywiąże się z planu spłaty, sąd wydaje postanowienie o oddłużeniu całkowitym, czyli umarza wszystkie pozostałe po tym planie spłaty długi. Tak się dzieje w obecnym stanie prawnym. Natomiast niestety od marca dwa tysiące dwudziestego roku zmieniają nam się przepisy o upadłości konsumenckiej. Niestety należy dodać, że zmieniają się na niekorzyść tychże dłużników. Mianowicie upadłość konsumencką będzie mogła ogłosić praktycznie każda osoba, nawet ta, która w sposób rażąco niedbały doprowadziła do swojej niewypłacalności. Czyli taka osoba, która wzięła na przykład kredyt z takim przeświadczeniem, że i tak nie będzie go w stanie kiedyś tam w przyszłości spłacić, bądź też zaciągała pożyczki na spłaty poprzednich zobowiązań, a więc mówiąc kolokwialnie, rolowała swoje długi. W tym nowym stanie prawnym planowanym od marca przyszłego roku każdy taki dłużnik na etapie rozpatrywania wniosku będzie miał udzielaną upadłość konsumencką, czyli sąd przychyli się do jego wniosku. Niestety znikoma część tych dłużników doprowadzi do swojego całkowitego oddłużenia. Jedną z istotniejszych zmian jest długość trwania tak zwanego planu spłaty. Tak jak w poprzednim, czyli obecnym stanie prawnym długość planu spłaty może wynosić do trzydziestu sześciu miesięcy, tak po nowelizacji przepisów ten plan spłaty może się wydłużyć nawet do siedmiu lat. Czyli widzimy, że ta zmiana jest znacząca i, i znacząco niekorzystna dla dłużników.